O, chyba się właśnie ro rozłączyłem. Bo kliknąłem escape.
Mhm.
No. Dobra, play multiplayer, create room. B. Forbidden. Jedziemy.
To jest chyba cała historia tego, czy coś.
Wiem, że ten pan taki koksu jest mniej straszny niż ten drugi.
<laughs> Szczerze?
Hmm.
Gdy, bez screamerów jest jakoś mniej strasznie, ale ta muzyka na początku mnie przeraziła. Myślałem, że on za nami biegnie bez kitu.
No. Hmm.
Miałem normalnie kisiel w gaciach, jak uciekałem. Wiesz, on, oni są straszni tylko jak się szczerze ich tak natychmiastowo spotka, tak wiesz, niespodziewanie.
No. Hmm. Miałem.
Aha, ty, jest tu ten. W ogóle trzy postacie. Jest Jeff the Killer, The Skinner, którego chyba widzieliśmy, i jest jakaś postać ona.
No wiem.
Bo chyba bardziej się boję ona, jej.
Ja, ja, ja chyba też.
<laughs>
No, dołączyłeś?
Waiting for player to join.
Czyli tak. Dobra, panie.
Już się boję.
Witam, proszę pana. Q to toggle light, tab to switch equipment. Aha, możemy... Przecież ten... Ej, my możemy mieć jakąś broń do walki. Proszę pana, uciekliśmy od nich, musimy iść dalej. Ale tu jest jakoś tak dziwnie...
Panie, cii. Słyszysz pan to? Na razie powoli.
Okej.
Chyba słyszę ją.
Idź pan pierwszy, bo się boję.
Okej.
Proszę pana, to jest nie...
Did you hear that?
Jest! Ona mówiła skąd? Z prawej? Come on.
O, czuję ją.
Gdzie ona jest? Ej, no te dźwięki są straszne. Idźmy, proszę pana. My, myślę, że uciekanie od tamtych Jeff Killerów to było chyba najgłupszy pomysł.
Początek.
Chyba najgłupszy pomysł.
E? Teraz ty pierwszy.
Ej, no nie.
Czuję, że się zbliża.
Chyba tamten słup na środku miał służyć do tego...
Cymbałki.
<laughs> Nie lubię tego dźwięku.
Ej, ja się coraz bardziej boję. Patrz z tyłu, ja patrzę tam.
Okej.
Wi- Widzisz co?
Ja sa... Chodź, to jest może tylko yy, takie, wiesz, nastraszające dźwięki. Ale działają.
<laughs>
Teraz ty. Ja dalej nie idę. Ja mam tyle kiślu, że bo chyba muszę następne wiaterko brać.
A wiesz co? Do tyłu się nie wrócę, do przodu nie idę, gdzie idziemy?
Zmień wiadro lepiej. <laughs>
Ale co my mamy w ogóle zrobić teraz, bo nie czytałem. Ale możemy walczyć, bo można ekwipunek zmieniać.
To walcz.
Ja nigdzie się nie ruszam.
No chodź, nie bądź żyła.
Uga buga buga. No to idź pierwszy. Nie bądź żyła.
No, ja jestem za stary na takie rzeczy.
Jesteś...
Starsi, starsi, starsi ustępują, proszę.
Młodszy ustępuje zawsze starszym, więc...
<laughs> Cicho. Na zdrowie.
Przepraszam. Oj, przepraszam.
Na zdrowie. Wie pan co, jak stoi tutaj, to coraz bardziej się boję. Może pójdziemy jednak. No bo ja mam też limit odcinkowy.
Idź pan. Chyba ja mam tylko tutaj mocniejsze nerwy.
Można skakać. Ja się od pana nie chcę oddalać, niech pan poczeka. Tak. Boję się odwrócić!
Patrz pan do tyłu, ja patrzę do przodu. Kri...
Nie, to patrz pan do tyłu.
Nie, patrz pan tyły, ja patrzę przody.
Przody.
To było okropne.
Ne. Dźwięki w grze są bardzo dobre.
Serio? No, to już widać. O, o.
Panie, lewo, prawo.
Górny dół idziemy.
Okej.
Nie idę tam, gdzie leci ta muzyczka, więc...
Patrz pan tyły. Patrz pan tyły.
Patrz.
Uga buga buga.
Co to? Ognisko. Może tam ktoś siedzi, proszę pana.
Nie sądzę, że to ognisko.
A co to?
To jest w powietrzu.
Yy. Ognisko! Dlaczego nie?
No pochodnie chyba.
Jak to zrobiłeś? O! Ale po co nam pochodnia? Może to ją odstrasza? Ja pierdolę, co to było?
Nie wiem, ale wracajmy się już lepiej.
Ja idę z pochodnią, ty idź z latarką. Może ja ją będę odstraszał, a ty będziesz...
Może latarka nam w przyszłości padnie.
A może. Ale może to... Yy, może ją odstrasza, serio ogień. Więc ja będę trzymał ogień, a ty...
Nie wiem, czemu ja muszę iść pierwszy.
Ja idę zaraz obok ciebie.
Patrz pan tyły lepiej czasem.
Nic na tyłach nie widzę. Ale jak będę patrzył tyły, to nie będziemy szli równo, więc...
Panie, myślę, że następne przygody wyjścia po cukier nie będą tak bardzo częste.
Hot.
Uga buga buga.
Co to? Co to?
Nie mam pojęcia.
Ale jak teraz będą screamery, to ja się normalnie zesram. Ch- chyba ją widzę.
Ja chyba ją też.
Jak zapitala jedna!
Co za szybka babka!
Ej, spadłem poza mapę!
Nie mów, że teraz ona za mną biegnie.
Ej, Marcin.
Tak.
Spadłem poza mapę.
Czyli wygląda na to, że gram sam.
<laughs> Marcin.
Tak.
Spadłem poza mapę.
Słyszałem.
To ja robię cięcie. I chyba wyjdę po prostu z serwera i wejdę jeszcze raz.
O! Jak ona jest okropna! Jaka, jaka brzydula, nie!
Ej, Marcin, nie mogę dołączyć, bo już grasz. Chyba zaczniemy od początku.
Nie, to było dobre akurat.
No tak, ale mi chodzi o to, że nie, nie nagrywanie od początku, tylko włącz serwer od początku, bo...
No tak.
<laughs> Ale to było dobre. Bo gdybyśmy się nie zatrzymali, moglibyśmy przejść na drugą stronę.
Wyobraź sobie. O człowieku, to było mocne.
Ale ja tak perfidnie wlazłem pod mapę, stary.
Człowieku, każda podstawa każdego horroru, dobre dźwięki i po prostu dobre audio musi być do tego tworzące klimat.
<clears throat> To tworzy klimat, a szczególnie, że ona chyba już ma screamery, bo były dźwięki różne. A tamci nie mieli screamerów. Mi się zdaje, że...
Nie, ona jak mnie zaatakowała, nie miała żadnego, ty, tylko waliła jak Jeff the Killer.
Aha, no to, no to chyba jak ją z daleka zobaczymy, mamy taki dźwięk, taki pum. Ale czekaj, Jeff the Killer bije najwięcej.
Tak jak ona.
Ona bije po trzydzieści, a Jeff the Killer po pięćdziesiąt. Już możesz startować.
A, dobra.
Tylko że ona jest w, trzy razy szybsza od Jeff the Killera.
Do tego trzy razy szybciej teraz idziesz ty pierwszy.
Yy, dlaczego teraz jest śnieg?
Ja nie mam śniegu.
Dlaczego ja mam śnieg? Panie, co tu się dzieje?
Bo żeś sto lat za murzynami.
<laughs> Pada śnieg, pada śnieg, chodźmy do jaskini, a w jaskini...
Żeś osiwiał na stare lata.
To przez śnieg. A może to łupież? Ej, ale dlaczego ja mam śnieg?
Idź pierwszy.
Ej, zobaczysz na nagraniu, ja mam śnieg.
Może mapa ci się nie wczytała i tyle.
A może nie wiem. Ale ja mam jakiś pieprzony śnieg.
A słyszysz dźwięki?
Tak.
Za nami!
Nie, ja wiem, kiedy ona wyskoczy. Ale i tak się boję. A ten śnieg wkurza, bo mi ogranicza widoczność. Co tu?
No idź pan.
Idę. Ale ja mam fajne spodnie.
Taki pan z pana drechol, że
Ale wie pan co?
szacun na dzielni.
Cholernie głupio, że nie ma pierwszej osoby, bo z trzeciej osoby czasem gówno widać.
Może pierw chodź, chodźmy po pochodnie, jak to zawsze ten.
No okej. Ale ja nic nie widzę, proszę pana. Może ta pochodnia będzie niszczyć ten śnieg. Jezu.
To tylko mi się śnieg nie wczytał?
Nie wiem, ale ja mam jakiś pieprzony śnieg.
Czemu w jaskini jest śnieg? Proszę pana, wyjaśnij mi pan te warunki pogodowe.
Fuck Logic International.
O, tutaj spadłem poza mapę. O tu, o, proszę pana, zobacz.
Half-Life trzy confirmed.
Zobacz tutaj, proszę pana, wróć pan. Widzi pan, tu spadłem pod mapę. Nie, niech pan tam nie idzie.
Ja na...
Czyli nie możemy się wracać, to jest chyba po to, że nie możemy się wracać.
Możemy. Tam nie polecam na razie.
Ja idę pierwszy szybciej. Ja chcę... Halo. Ej, mogę gasić, ej. Mogę gasić pochodnie.
Hm. Jak? Aku.
No ku, ku. Hmm.
Fuck Logic.
Dobra, idźmy. Ty, ale nie wiem dlaczego. Nie wiem, o co chodzi. Chodź.
No, idź pan.
No nie, dzięki.
No, śmiało. Do przodu.
Ja wolę latarkę.
Do przodu. Myślisz, panie, że ona będzie zadowolona z odwiedzin?
Myślę, że tak. W końcu na niej po cukier szliśmy, ale cukru nie ma, więc może się wkurzyć.
Wyjdzie pan tą damę?
Nie. Może pan... Gdzie pan jest? No. Może za szybko...
Nie ma. A nie, jest, tylko się tak jakby wzięła.
Ja jej nie widzę.
To pan jej nie widzi.
Okej, widzę.
W sumie mogliśmy przyspieszyć ją po prostu ominąć.
Mogliśmy.
Nie mamy jak się wrócić. Dobra, stój pan tu, tu ją ominiemy i polecimy tam, gdzie ona była.
Okej. Przez ten śnieg mam mało F P S-ów.
Ja nagrywam z czterdziestoma F P S-ami.
No fajnie, ja przez ten... Ja wcześniej też miałem czterdzieści, tylko przez ten śnieg mam dwadzieścia.
Ktoś musi po nią iść, bo ona chyba trafić nie umie.
Ja, ja, ja sądzę, że umie.
Czemu w jaskini, chodząc po jaskini, słychać metalowe tuptanie?
A może to śnieg zamarza?
Śnieg zamarza. <laughs> Ziutek dwa tysiące piętnaście.
Albo coś jest za nami! No nie, uch. Już myślałem. Wiesz, boję się, tu patrzę. O kurde, mole!
Wyskakuje jedna.
Pułapkę zostawiła tak jak my na nią. Gdzie ona jest?
Zaklinowała się pewnie.
A może wpadła pod mapę?
Nie, nie sądzę.
O kurde, jak ona zapierdziela!
Ja się wróciłem.
Ja też biegnę za tobą, ale ona zaraz za mną.
No to cóż, pozostaje wie pan. Don't stop, make it pop.
Mi się wydaje, czy było przejście po prawej stronie?
Nie, nie było. Widziałem, patrzyłem. Idź pana, nie.
Nie wpadnie pan pod mapę.
Mam dziesięć F P S ów, nie padnę. O cholera! Niech pan zaczeka! Eee.
Tu już byliśmy?
Nie, będziemy mogli ją wyminąć. Nie wiem, ja już tam się gubię. Te korytarze są podobne. Eee.
Eee, tak, chyba...
A nie, nie wchodziliśmy pod górę. Panie!
Tak. Widzę.
To po co nam ta pochodnia? Ja nic nie widzę.
Może nie.
Panie, śnieg pada, no. Wiesz, w takim ciasnym korytarzu to raczej nie ominiemy. Ona chyba czeka na tym skrzyżowaniu, tak jak wcześniej.
Chyba tak.
To idź pan po nią, ja zaczekam tutaj.
Hmm. Nie, ty pan po nią idź. Ja, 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 ja będę wypatrywał, czy nie idzie.
Ja mam śnieg, niech pan idzie. U mnie zima w głowie. Mogłem kupić ten szampon przeciwłupieżowy, bo teraz to chyba mi przypominają. No idź pan.
No idź pan po nią.
No idź pan, bo odcinek dłużej leci. Chodź pan, idziemy. No, panie.
Ja tu zostaję, ja się nie ruszam.
No chodź pan. Dobra, nie, prze, przez ten, ten nic nie widzę. Włącz... Ej, jak się włącza latarkę? Ej. O, dobra. Eee. Ale kurde, proszę pana, ja mam gorszą widoczność. Ja tak pierwszy nie będę widział, czy ona idzie, więc wie pan.
Ja pana uprzedzę, jak będzie szła.
A chyba zauważę. Co to?
Nie ma jej, patrzy poza mapę.
Jak patrzysz poza mapę?
Gorzej jak się za tym słupem ukryła.
Ja idę po jednej, ty po drugiej.
Czysto.
Czysto, no.
Gorzej jest w takich korytarzykach.
No właśnie, to jest najgorsze.
Idź pan.
Ja nic nie widzę przez ten śnieg, proszę pana.
Pan ją na pewno zauważy.
Nie sądzę.
Ja mam wadę wzroku.
Ja też.
Ale pan przynajmniej nie jest ślepy.
Cii.
Idź teraz pan. Albo idziemy równo, to będzie najlepszy pomysł.
Czekaj, bo ona... Czekaj, sp- sprawdzam.
Ona może być tutaj.
Sprawdzam. Ryzyk fizyk.
Chyba ojciec Rydzyk. Ja pierdolę.
Pa- Patrz pan prosto.
Patrzę. I?
Czysto.
To tam idziemy. Stąd przyszliśmy. Może ona się zgubiła.
Tym lepiej dla nas. Patrz pan do tyłu czasem.
Ma jakiś penis jaskiniowy.
Patrz pan do tyłu czasem.
Jakby miała nas dogonić, to już by mnie zaatakowała.
Gorzej jak pułapkę zostawiła.
A no, skubana mogła.
No, nie patrzysz pan do tyłu.
Patrzę się co jakiś czas. Czemu ja skaczę cały czas?
Boże, te dźwięki.
Panie, ale ja cały czas skaczę, to jest...
Panie. Znowu. Następ...
Aha.
Na, następny part?
E, chyba tak.
Not connected. Loading. Nie wiem. Piszę.
Yy, wiesz, chyba...
Pi piszę loading, ale not connected. No to...
E, nie, bo ja się nie połączyłem po prostu.
Dobra, czyli C teraz, tak?
Yy, a co, ty już wyszedłeś z gry?
Tak. I to koniec drugiej części tej grze horrorystycznej gry. Zapraszam do następnej, a więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie. Bajo, dzyng dzyng. Yo.